Trigger warning. Mam dzisiaj bojowy humor, więc będę dokonywał niepoprawnych politycznie porównań oraz podejmował potencjalnie trudne społecznie tematy przemocy fizycznej, psychicznej oraz wirtualno-seksualnej. A co najgorsze, całość będzie okraszona moją dość głupkowato uśmiechniętą mordą, co nie powinno ujmować powadze przytaczanych porównań i tematów. Ale stwierdziłem, że moim obowiązkiem jest ostrzec osoby, które mogą nie wyciągnąć tego z moim zdaniem dość oczywistego kontekstu. Zaczynajmy! Byliście kiedyś tak wkurzeni, że wyciągnęliście wtyczkę od internetu całemu państwu? Nie? No to słuchajcie. Pewnego razu jakaś tęga głowa w Korei Północnej stwierdziła, że to nie może tak być, że ci zachodni kapitaliści tak sobie surfują po tym internecie i zazdrośnie strzegą swoich tajemnic. Tak dalej być nie może. A kto ma potencjalnie dostęp do tych wszystkich smakowitych tajemnic? Oczywiście hakerzy, zachodni hakerzy. A czy może być lepszy haker do zainfekowania niż taki typu white hat? Innymi słowy, etyczny haker zajmujący się co do zasady wykrywaniem luk bezpieczeństwa? Genialne! Generale Ping Pong, proszę zaatakować p4x! Cel Łódź Bałuty. Proszę mnie nie kancelować, ja tylko parafrazuję internetową pastę. P4x, taki nick nosił właśnie haker, od którego wszystko się zaczęło, a dla Koreańczyków również skończyło. W styczniu 2021 roku bowiem nasz bohater otrzymał plik, który miał mu pomagać w jego projektach. Szybko jednak on i jemu podobni badacze bezpieczeństwa zorientowali się, kto tak naprawdę stoi za programem i że z pomocą wmontowanego backdoora ktoś z odpowiednią wiedzą mógłby przejąć kontrolę nad jego komputerem. Tęgie północno-koreańskie głowy w swoich kalkulacjach nie przewidziały tylko jednego, że zainfekowanie specjalisty do spraw bezpieczeństwa nie jest takie łatwe jak wyciągnięcie oszczędności od jakiejś starowinki metodą na wnuczka. Może liczyli na to, że kiedy wyjdzie na jaw, kto za tym stoi, większość ludzi to oleje. I faktycznie, częściowo mieli rację, bo śledczy nie mieli ochoty ciągnąć tematu. P4x jednak się zawziął i stwierdził, że to sprawa honoru. Zaprzęgając swoją wiedzę do krucjaty przeciwko państwu ludowej szczęśliwości, odkrył liczne luki w zabezpieczeniach koreańskich systemów, skrzętnie wykorzystując je do przeprowadzenia własnych ataków. W ten sposób położył działanie stron internetowych i skrzynek mailowych, de facto je paraliżując. Biorąc jednak pod uwagę poziom zacofania kraju pod tym względem, atak był dotkliwy prawdopodobnie jedynie dla ułamka społeczeństwa, reszta pewnie nawet go nie odczuła. Na tym jednak nie koniec. P4X zapowiada bowiem zmontowanie teamu, który weźmie się za porządne odpowiedzi na ataki Koreańczyków. I wyobrażam to sobie na przykładzie szkoły, gdzie taki zadziorny sucholek próbował zbudować sobie pozycję wśród kolegów, biorąc na cel spokojniejszego, cichego chłopaka.
Gdzieś go tam, wiecie, kijem trącał, podkradał mu kanapki, ale któregoś dnia poszedł o krok za daleko i nasrał mu do piórnika, myśląc, że nikt nie widzi. Zapominając jednocześnie, że tamten jest dwa razy większy. Więc gdy nasz spokojny gigant się zorientował co i jak, sprzedał suchoklatesowi takiego luja ogłuszacza, że mu zgasły wszystkie światła. Dosłownie.
The bigger boy on the right is seen being punched several times by a smaller boy. Suddenly, though, Casey then just body slams the other boy and sending the other boy, wow.
Jestem mistrzem alegorii, nie musicie dziękować. A skoro jesteśmy przy alegoriach, widziałem fajnego TikToka, w którym autor trafnie sportretował reakcję jednego technologicznego giganta na niepasujące mu zapisy w prawie. Chodzi głównie o to, że Facebookowi, czy obecnie firmie Meta, bardzo nie podoba się fakt, że Unia Europejska chce, żeby dane dotyczące jej obywateli były trzymane na serwerach europejskich, a nie amerykańskich. Ha! Wow! Prywatność? Obrzydliwe! Tfu! <laughs> Ba, nie podoba się do tego stopnia, że Meta tupnęła nóżką, odwróciła się na pięcie, weszła na dach wieżowca i stwierdziła, że skoczy. Innymi słowy jasno zasugerowała, że jeżeli Unia zmusi ją do trzymania danych na europejskich serwerach, to zwija się z Facebookiem i Instagramem nara elo. I nie wiem, na co przedstawiciele Mety liczyli, ale się najwyraźniej grubo przeliczyli, bowiem francuski minister finansów publicznie stwierdził, że jego życie stało się dużo lepsze, od kiedy zrezygnował z używania Facebooka i myśli, że obywatelom wcale by to nie zaszkodziło. <laughs> To jest tak, jakby Unia podeszła do stojącej na krawędzi Mety, sprzedała jej takiego bitch slapa, a następnie się nachyliła, żeby powiedzieć jej szeptem na ucho. Dajesz pikoła. Proszę mnie nie kancelować, to tylko metafora. To chyba jednak zadziałało, bo Mecie od tego liścia najwyraźniej trybiki wpadły w odpowiednie miejsca, szybko dokonała obliczeń i stwierdziła, że nie tylko nie zamierza wychodzić z Europy, ale co więcej, nigdy niczego takiego nie sugerowała. Sama Meta nie ma zresztą dobrej passy. Horizon Worlds to darmowa gra dostępna na będącego własnością Mety Oculusa, czyli zestawy do VR-u. Właściwie nawet nie tyle gra, co taki wirtualny Second Life, czyli coś, do czego Meta pragnie dążyć pod płaszczykiem Metaverse. Ogarniacie. I mamy pierwszą tragedię w grze, a przynajmniej pierwszą, o której informacja przebiła się do mainstreamu i dotarła do mnie. W Horizon Worlds dokonano zbiorowego gwałtu. I ja wiem, że dla wielu osób temat może wydawać się strasznie zabawny, bo przecież to tylko gra, nikt tutaj nic nie zrobił, to na niby. Nie zamierzam tutaj roztrząsać tego tematu, bo to będzie jak otwarcie puszki Pandory. Natomiast każdy chyba może się zgodzić, że w momencie, w którym dołączasz do gry, molestowanie przez cztery inne awatary, najpierw słowne, a później wirtualno-fizyczne, to nie jest definicja dobrej rozrywki dla osoby, która nie wyraziła na to zgody. Dlatego nie dziwi zdecydowana reakcja twórców Horizon Worlds, którzy stwierdzili, że w takim razie stworzą wokół awatarów włączone domyślnie niewidzialne bariery, które nie pozwolą na podobne sytuacje.
Oczywiście, jeżeli ktoś chce, później można taką barierę wyłączyć. Czy takie rozwiązania są potrzebne? Z mojej perspektywy nie, ale ja bym tak nie zrobił. Co pokazuje dwie rzeczy. 1. Wystarczy garstka debili, żeby reszcie zepsuć zabawę. 2. Znając graczy, to dopiero teraz w grze nastąpi wysyp trolli testujących granice dobrego smaku oraz szukających sposobów na to, żeby sprawić innym przykrość. Dlatego, jeżeli chcecie odpocząć od tych wszystkich przykrych spraw, o których dzisiaj opowiadałem, zapraszam was na streama z gry Crusader Kings 3, gdzie budując naszą dynastię popełnimy prawdopodobnie większość z wymienionych dzisiaj rzeczy, a prawdopodobnie nawet więcej. Link w przypiętym komentarzu. Zachęcam. A pozostałych zapraszam za tydzień. Do usłyszenia. Pa, pa!